Witam Państwa. W dzisiejszym odcinku przyrządzimy sobie jedzonko. Przyrządzimy sobie tosty lub też sandwicze. Jak zwał, tak zwał. Więc do przygotowania będzie nam potrzebny toster albo opiekacz do sandwiczy. Jak zwał, tak zwał. Masło, znaczy masło i ser. I dodatkowo będzie nam potrzebny chleb. Tak. Więc bierzemy sobie nóż. Przesunę sobie toster. Otwieramy masło. Bierzemy trochę na ostry przedmiot masła. Wrzucamy. O. Na obie strony. Tak. I czekamy, aż masło roztopi się. W czasie czekania bierzemy 4 chlebki. Nie, 2. Moja siostra chce jednego tosta. Zrobię jej 2. I bierzemy znowu na ostry przedmiot masło i smarujemy górną część chleba.
Kto normalny w tych czasach nie wie, jak zrobić tosty. Ale dobra, trzeba robić zasięgi. Ale dziękuję za tak dobry odbiór. Bardzo się cieszę. Za niedługo może wleci jakiś gamingowy odcinek. Więc super. Bierzemy też ser, o kurde, ser. Taki gruby trochę, ale ser. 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 I rzucamy śmiecia na patelnię. Znaczy na patelnię, no. Wiesz, o co mi chodzi, widzu. Jeśli odcinek Ci się spodoba, to wtedy daj łapkę w górę i suba. Będzie pojawiać się więcej takich odcinków. No i drugiego zrobię bez niczego. I zamykamy, drodzy ludzie. Zamykamy. No. Au. Taki kadr będzie lepszy. Jeszcze tutaj wszystko pięknie robi. Dzień dobry! Już się o kurde, coś tam iskrzy. Już się upiekło, więc trzeba wyjąć talerz. Kładziemy talerz albo trzymamy, jak to woli. I odrywamy tosty od powierzchni. I gotowe. No. I piękne tosty gotowe. Do widzenia. Daj łapkę w górę i subskrypcję.